Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Witam was w już chyba 17 bodajże? Ale nie mam pewności, więc zaraz sprawdzę.
Mudo.
Nawet 20 odcinku ze 100 dzieci Challenge. Tak, to już 20 odcinków minęło. Czyli tak jakby 20 tygodni. Od początku roku mniej więcej.
Ha.
Nic się w zasadzie nie zmieniło tutaj. Dom jest taki, jaki był, ogródek też jest taki, jaki był. Zobaczmy, czy nasze roślinki potrzebują uwagi naszej. Potrzebują oczywiście. Czy nasza Zafira jest w ciąży? Tak, jest w ciąży. Za 19 godzin trzeci trymestr. A z kim ona jest w tej ciąży? To jest moje pytanie. Pamiętajcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. To mi pomoże się rozwijać. Chyba z Wolfgangiem, tak, z Wolfgangiem jesteśmy teraz. Więc pamiętajcie, proszę was, o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. A my lecimy dalej tutaj z naszą małą. Będzie sobie pogrywała na ksylofonie. A następnie mamusia jej pomoże korzystać z nocnika. A w międzyczasie nasza synka namaluje owal kolejny. Dobra, co chcą? A takie krewki. Natasza próbowała się dziś włamać do szkolnych komputerów. Nie jesteśmy pewni, jaki miała plan, ale powstrzymaliśmy ją, zanim zdążyła cokolwiek zrobić. To powoła, że sprawa zasługuje na karę.
Ha. Me?
Ty jesteś Tosia i jesteś od Patra Rosa. Czyli wychodzi, że teraz jesteśmy z Thornem Bailey. Thorn Bailey, następny w kolejce jest Wolfgang. A jeszcze kolejny byłby Makoaf. Ja nie chcę sobie robić spoilerów w postaci tego, ile dzieciaków będzie. A ty, Tosia, co? Tutaj masz myślenie na odpowiednim poziomie.
Barnu.
Więc przydałoby się, żebyś dokończyła naukę myślenia.
Oh.
Ha ha. Uh-huh.
Ale jeszcze nie musiał się nauczyć, więc telefonu silnika.
Flu Shorbo.
No już idziemy, Tosia.
Ha ha. Uh-huh. Narb Bahira. Taranga. Uh-huh. Grinoy.
Już.
Frobi. Ah.
Nasza Zafira mogła się nauczyć wykwintnego gotowania.
Fella Balloon. Hoo Harpin.
W sumie zwykłego gotowania mogłoby się powiedzieć wykwintnego, bo wychowawczy to się douczy przy okazji.
Lady Chu.
Jak się ma tyle dzieci, to
Ah.
nie ma opcji, żeby było inaczej. No i portrecik z Tamari mogłoby zrobić. Jestem ciekaw, co to będzie.
Ulaba. Rijanu.
Ten no jest taki przytulny, rozplanowany idealnie.
Ah, Yadavelk, Yadavelk.
Błagam cię, Tosia, a teraz miejsce wieczorem. O Jezus. Strzał to proces, a to jest częścią tego procesu, mówi.
Nargap. Rijanu. Uh-huh. Oh.
Czyli żałobę masz. Ty, moja droga, masz piątkę niestety. Ale może to i lepiej. Idziemy na górę. I będziesz spała w tym łóżku. Wiem, że jesteś padnięta, zmęczona, wykończona.
Ah. Torgy. Oh,
Ten dom już wygląda jak taki normalny dom użytkowy.
Oh, Melasleefa.
Więc nie mogę się spodobawać do perfekcji.
Ravuda. Polkim. Oh, please.
W sensie lekturka.
Teraz weźmiesz, zjesz. I też weźmiesz, zjesz. I nie musisz jeść. Następnie pójdziesz spać. Ty następnie wrócisz do snu. A ty jak się przebudzisz, to wyczyścisz blat. Oczywiście wypadałoby, żebyś się zajęła jakąś umiejętnością jedną. Tylko jaką to umiejętność będziesz mieć? Może faktycznie ten taniec. Tonik i aparat mamy, okej. Natasza mogłabyś się obudzić. Ogarniać rzeczy. Na przykład wcześniej przed tańczeniem odrobić sobie pracę domową. Następnie sobie potańczyć.
Joseph.
I w dalszej części pójść spać. O.
Ha ha. Ugh.
No i tak przeskakuję do piątku sobie raczej.
Wanu.
Dawaj jeszcze kolejny dzień. Będzie pierwsza w nocy raczej. Ale nasze simki się pobudziły. Ty to się mogłabyś skorzystać z toalety. Ale nie ukrywając, mamy lekki babiniec. I by się przydał jakiś facet tutaj. To jest tylko moje oczekiwanie. Żeby w końcu był jakiś męski sim.
Uh-huh.
Bo teraz mamy trzy babki dosłownie.
Ooh, Numa.
Ty następnie mogłabyś pójść dalej spać. W ogródku nic nie trzeba robić.
Ah.
Więc mogłabyś kończyć obraz. A ty, Tosia, mogłabyś dalej korzystać z nocnika. Możecie proponować, jak rozwinąć tą serię, żeby nie była tylko jednostajna i nudna.
Ina. <laughs> Huh. <laughs> Nukum stay.
Nie zajmujemy się tutaj dużo duszy.
Pharma.
Ty, Tosiu, mogłabyś posiedzieć sobie na tym nocniku. Ciebie, Natasza, ogarniemy wkrótce z jakąś umiejętnością. A może tutaj zrobimy pokój umiejętności, taki jakby. Ej, to nie jest głupie w sumie. O. Dobra, mamy już to. Ty, Zafira, jesteś głodna, to zjedz sobie.
Grainza.
A następnie mogłabyś dalej przygotować. Na przykład warzywne, czyli na przyjęcie. A ja sobie zapiszę, żeby mi nie uciekł postęp. Bo postęp uwielbiam nie uciekać ostatnio. A ty to siadę dalej z tym nocnikiem dajesz.
Ah.
Ty, Natasza, teoretycznie powinnaś rozwijać umiejętność jedną.
Ah. Ah. Uh-huh.
Tylko jaką byś mogła?
Ah. Roby. Hmm.
A niech to będzie tymczasowo ta logika.
Huh. Huh. Aha.
Ja obecnie wolę się zająć młodą i jej umiejętnością. Albo ty, Natasza, mogłabyś naprawianiem się zajmować. O! To jest to dla ciebie. Majsterkowanie, bo przyda się ktoś z majsterkowaniem. Zafira osiągnęła 7. poziom gotowania.
Ooh, yum.
Dobra, wracamy do życia naszej rodzinki. Chowamy to chili. Ty nie jesteś głodna. Ty też nie jesteś głodna. Błagam cię. Błagam cię, Tosia. Miej tę umiejętność w głowie już. Tasza mogłabyś wytrzeć. I nasza Zafira zaraz będzie w sekcji przedporodowej. Co mnie w sumie bardzo cieszy. Wyrzucimy ten obraz. I coś tak prosto się zrobiło w tym gabinecie. Więc pomyślmy nad co przerobić go. W sumie pomyślmy nad co przerobić to. I ten tutaj pokój. Bo to nie może być jedność.
Orbo. Zabris.
A może tutaj salon, a tutaj dwupiętrowy gabinet. Ej, w sumie to nie jest głupie. To nie jest głupie. To nie jest zdecydowanie głupie. O! I Natasza się kwalifikuje do bycia odpowiedzialną. I tak będzie zmiana w tym domu, więc nie przywiązujcie się, bo ja już mam koncepcję.
Lorray.
Aby była komunikacja góra-dół. Oczywiście ten płot trzeba usunąć. O. I jak na razie to będzie tak wyglądać, a gdy nasza Zafira zarobi, to będzie przebudowa.
Ha ha. Uh-huh.
Raczej poza odcinkami będzie przebudowa, bo nie chcę
Ah, Barochi.
przedłużać odcinków.
Ha ha. Yikla, Stulane, Fnurp, huh? Yiflawanor? Ha. Yikana Namu.
Natasza zaczyna szkołę za około godzinę.
Ah, Waxolanu.
Fajnie, fajnie.
Inaplavar.
Kup książki. Umiejętność. I szukamy majsterkowanie. Otwórz. I się trochę pouczysz.
Ulapa.
A ty Zafira sprzedałabyś za 1000 milionów. No ładny zysk już mamy. Wyrzuć zepsute jedzenie. Oj, coś się popsuło. Wystawny posiłek nas nie interesuje. Wykwintny. Jajka. Nie wiem, czy kliknąłem. Aha, kombajn jagnięcy. Chciałem jajka po benedyktyńsku, kombajn jagnięcy się kliknął. No nieźle.
Vibagachi.
Chcę dotrwać żeby do tego porodu dziecka.
Ah.
Ten dom, jak zakładałem wstępnie na jednym z ostatnich odcinków, będzie jeszcze przechodzić spore ewaluacji.
Uh-huh. Banana.
Na przykład część tego terenu niezagospodarowanego obecnie będzie zagospodarowana. Dobra, kto co tu jeszcze? Ewan. Hej, Zofia, bestselling. Zaprosiła mnie na randkę. Co mam zrobić? Tak, zgódź się. Niech miłość się szerzy.
A ty, Tosia, mogłabyś dokończyć korzystać z nocnika. O, i drugi poziom majsterkowania już masz. A teraz idź do szkoły, moja droga. Zapraszamy do szkoły. Wiem, że te drabiny są średnio funkcjonalne, ale tylko tak roboczo ono jest, żeby mogli wchodzić i schodzić w górę i w dół. Przy najbliższej przebudowie, tu raczej zrobię off camera, się to zmieni. Nasza Natasza idzie do szkoły, więc ucz się pilnie, moja droga. Miejmy nadzieję, że nasza Tosia będzie mieć dalej białe włosy. A my moglibyśmy naszą Zafiro zamienić ten zlew, wytrzeć podłogę, wyjąć ciasto i Tosia mogła wyjść. Zwrócić zabawkę. Skorzystać jeszcze raz z nocnika, z tego co widziałem. Tak, jeszcze raz. Po tym jak Tosia wymęczy ten nocnik, weźmiemy i go wymienimy. Oczywiście to się przerabiać będziemy w kasie na szybkim trybie. Więc zostańcie do końca odcinka. Pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu, subskrypcji, bo to pomaga mi się rozwijać, a rozwój to przede wszystkim. O! I mamy tutaj okienko. Przygotuj kartki z motywem kwiatowym z okazji święta Dzień Miłości. Podczas zajęć plastycznych nauczyciel poinformował uczniów, że mają przygotować sobie nawzajem kartki z motywem kwiatowym. Natasza upewniła się, że ma odpowiednią ilość brokatu, kolorowe kredki, papierowe płatki i włochate druciki. Następnie przystąpiła do dzieła. Kartki będą wręczane publicznie przed całą klasą podczas imprezy, dlatego trzeba się postarać. Do głowy przyszły jej dwa motywy. Zabawne kartki z motywem kwiatowym, serdeczne kartki z motywem kwiatowym. Serdeczne lepsze. Słodkie, urocze, delikatne, skłaniające do myślenia. To Tylko przykłady określeń, które dało się dziś słyszeć na korytarzu. Podobno największy szkolny tańczyciel postanowił zawiesić pobieranie obiadowych haraczy, a najpopularniejsze dziewczyny pozwalają sobie do siebie dosiadywać nawet tym, którzy nie mają na sobie nic różowego. W dodatku nikogo nie zamknięto dziś w szafce. A wszystkie te cuda wydarzyły się dzięki kartkom, które wręczyła Natasza. Czyż nie tak właśnie można stać się szkolną legendą? No właśnie, tak można się stać szkolną legendą.
What a boo. Oh, Wimbo.
A ty, moja droga, przydałoby się, abyś jeszcze raz skorzystała z tego nocnika przeklętego.
Ah, Shippy, Ebenor.
Ja chcę dzisiaj mieć urodziny twoje, Tosia, więc nie odwlekaj tego w czasie. Bo twoja siostra Natasza nie ma szans, żeby miała urodziny. Nawet jak będzie mieć szóstkę, to będzie musiała zostać z nami na weekend, bo będzie musiała podszkolić się z majsterkowaniem na piąty.
Oh, hard grip. Oh.
Zafira, ja patrzę na twoje potrzeby, czy drastycznie nie będą spadać, ale raczej nie powinny. Dobra, już tylko ostatnie procenty, błagam. Jest! Mamy to! Mamy to! Uhu! Pomóż zdmuchnąć świeczki Tosia!
Fibanubu. Fibanubu. Oh, Kimba. Hoopa Barpna.
A następnie weź dodaj świeczki urodzinowe.
Ha ha. Ha ha.
Raz, dwa, trzy. Perfekcjonistka. I widzimy się w generatorze aspiracji. No to jesteśmy w generatorze aspiracji. Wszystkie rozszerzenia, jakie posiadam, wybrane. I losujemy aspirację dla naszej małej Tosi. I będzie to aspiracja społeczna, społeczny motyl, czy jak się to tam zwie, więc jest wracamy, wybieramy naszą społeczną aspirację i cóż, widzimy się w kas.
No to już I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems.
No i już mamy naszą Tosię gotową. I w tym miejscu raczej z wami się pożegnam. Więc do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!